Dzień dobry, dzień dobry. Poczekam standardowo, aż się pojawi pierwsza osoba, bo muszę wiedzieć, czy mnie widać, czy mnie słychać, bo jestem w wyjątkowo innych okolicznościach dzisiaj, całkiem nowych dla mnie. Także chwileczkę poczekam. Przygotowałam dla Was fajne rzeczy dzisiaj. Jak ktoś się ze mną pojawi, proszę mi dać znać, czy mnie widać dobrze i czy mnie słychać. Są ze mną pierwsze osoby, super. Wiem, że mamy majówkowy weekend, ale mam nadzieję jednak, że ze mną będziecie. Słuchajcie, przywitajcie się ze mną w komentarzu standardowo, zostawcie łapkę w górę. Dzisiaj będziemy, opowi- będę opowiadać o kosztach, jakie możemy wziąć pod uwagę w rozliczeniu podatkowym. Klaudia pisze, cześć Madziu, cześć Klaudia, fajnie, że jesteś. Witam bardzo serdecznie, jest i Dawid, fajnie, Daniel, widać, słychać, super. Jest i Adrian i jest Wioleta. O, cześć Adrian. Fajnie, że wpadasz, słuchaj, musimy się zdzwonić w następnym tygodniu koniecznie, znaczy w tym tygodniu jeszcze. Yy, dobra, fajnie. Słuchajcie, ja mam dla Was na początek kilka informacji standardowo, jak to na początek. Yy, w pierwszej kolejności chciałam Wam kogoś przedstawić, nowego członka Jak oszczędzać podatki, który będzie moim obserwatorem stałym. Będę wiedziała, że są stali obserwatorzy. Patrzcie, przedstawiam Wam Biszkopcika. To jest mój Biszkopcik, który będzie ze mną dzisiaj. Będę go ogarniać na kolanach, jak będę do Was mówić. Biszkopt mówi, że fajnie Was poznać. A ja mówiłam, że jesteście naprawdę super społecznością. Okej. Słuchajcie, pierwsza informacja to, jak widzieliście pewnie na moim profilu Jak oszczędzać podatki, mini kurs wyszedł, jest on całkowicie za darmo do pobrania. Wkleję Wam w komentarzu link do pobrania. Zachęcam, abyście skorzystali, zaraz powiem dlaczego. Wklejam Wam link. Słuchajcie, ja mam biuro w budowie, że tak powiem. Jak wiecie, większość z Was wie, ja się przenoszę, więc dzisiaj jestem w nowych okolicznościach, mogą być tu jakieś fakapy po drodze mi wyniknąć. Słuchajcie, w minikursie, link, w który Wam wkleiłam, mówię, jest dziesięć lekcji, jest on całkowicie za darmo. Mówię tam w pierwszej lekcji o procedurze zakładania firmy i potrzebnych dokumentach do tego. W, drugim, w drugiej lekcji zgłoszenie działalności do Urzędu Skarbowego, czyli N I P, N I P europejskie, zwolnienie z podatku budowlanego. W trzeciej lekcji mówię o rezydencji podatkowej ograniczonej i nieograniczonej. W czwartej, w czwartej opisuję zgłoszenie poszczególnych spółek do urzędów, różnych urzędów.
W kolejnej lekcji jest wystawianie faktur, reguły, ponieważ zauważyłam, że jest bardzo, bardzo dużo błędów. W kolejnej o podatkach głównych, jakie występują na terenie Niemiec. W następnej kwoty wolne od podatku, jakie przysługują nam ulgi podatkowe. Następnie terminy deklaracji i sposób wysyłki. Później koszty standardowe, teraz co tydzień rozwijamy koszty niestandardowe, niestandardowe i w ostatniej lekcji mówię o klasach podatkowych, wszystko co powinniście na ten temat wiedzieć. Także skorzystajcie, tak jak powiedziałam, jest to za darmo, zrobiłam to specjalnie dla Was, ponieważ prosiliście, pisaliście. Wybrałam najczęściej zadawane mi pytania, które się powtarzały, gdzieś tam przewijały, po prostu wzięłam to w całość, abyście skorzystali. Kolejna informacja to taka, że za tydzień live się nie odbędzie, ponieważ jadę na szkolenie. Szkolenie ma na celu, abym mogła przekazywać Wam więcej informacji w bardziej skondensowanej dawce, także jakby rozwijam się dla siebie przede wszystkim, ale też żeby, żeby mogła Wam więcej wiedzy dostarczać. I ostatnia informacja to taka, że trwają zgłoszenia w dalszym ciągu do czwartej edycji Szkoły Biznesu w Niemczech Plus. Plus, ponieważ będzie to o wiele bardziej ulepszona i rozwinięta wersja od wersji po, y, pierwotnej. Jeżeli jesteście zainteresowani, podejrzewam, że zapisy ogólne ruszą pod koniec maja, natomiast ilość miejsc jest ograniczona, ograniczona, a ja mam już dużo zgłoszeń, więc jeżeli chcecie dostać się do tej edycji, to zapraszam do wysłania maila na kontakt małpa jak oszczędzać podatki kropka p l. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tych kosztach niestandardowych. Jezus, zniknęliście mi tutaj. Gdzie wy jesteście? Jesteście, dobra. Ok, jeszcze się y, pojawiacie, fajnie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tych kosztach niestandardowych. Witam Was oficjalnie jeszcze raz bardzo serdecznie, bo dochodzicie. Cieszę się, że mimo weekendu majówkowego znaleźliście czas. Będziemy rozmawiać o ryczałcie za bezpłatną opiekę nad bezradnymi członkami rodziny, wsparcie dla potrzebujących krewnych, którzy mieszkają za granicą, koszty dalszego kształcenia się, wydatki nadzwyczajne i o alimentach. Zaczniemy od tego ryczałtu za bezpłatną opiekę nad bezradnymi członkami rodziny. Bezpłatną opiekę to jest słowo klucz. W międzyczasie zachęcam do tego, abyście zadawali pytania. Ci, którzy się jeszcze nie przywitali, zachęcam, aby się przywitali. Ok, słuchajcie, każdy tak naprawdę, każdy bez wyjątku, kto opiekuje się może osobą, która wymaga takiej opieki w swoim domu albo w domu tej osoby, która jest bezradna, ma prawo do zryczałtowanej opieki, opłaty za opiekę. Są oczywiście pewne warunki, żeby je, trzeba je, spełnić pewne warunki. Warunkiem jest to, aby osoba wymagająca opieki była bezradna w rozumieniu prawa. Zaraz rozwinę, o co chodzi.
Na przykład musi być ona sklasyfikowana w, w dwa tysiące szesnastym był to trzeci poziom opieki, albo mieć oznaczenie H na karcie upośledzenia, czyli musi mieć kartę, która będzie to poświadczać. Od dwa tysiące siedemnastego roku wymagany jest nowy poziom opieki, jest to poziom cztery i pięć, zaraz Wam będę mówiła, ile ryczałt wynosi w danym poziomie. Natomiast fajna informacja jest taka, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku klasyfikacja ta jest określana już od drugiego poziomu opieki. Niezbędne jest również, aby istniał bliski związek między opiekunem a osobą, która wymaga tej opieki i tu już niezależnie od tego, jakie są relacje rodzinne, musi być to po prostu bliski związek, czyli bliska rodzina. Ryczałt taki jest naliczany niezależnie od rzeczywistych wydatków i bez wymaganych jakichś do, dowodów, oprócz tej klasyfikacji oczywiście. Jest liczony jako kwota roczna w całości i niezależnie od tego, czy warunki zostały spełnione w przeciągu całego roku, czy było to tylko na przykład kilka miesięcy. Ważne jest, aby opiekować się tą osobą bezpłatnie. To jest bardzo ważne, co powiedziałam na początku. Co to dla nas oznacza? Oznacza to to, że osoba, która na przykład pobiera zasiłek opiekuńczy z kasy opiekuńczej, nie może nam przekazywać tego zasiłku, nie może nam w żaden inny sposób również płacić za tą opiekę, albo jeżeli już zdarzy się sytuacja, że ta osoba nam przekaże ten zasiłek opiekuńczy, to jeżeli zostanie on przekazany na opłacenie na przykład dodatkowego opiekuna jakiegoś, albo na przykład zakup jakiegoś niezbędnego sprzętu, powiedzmy rehabilitacyjnego czy coś takiego, to wtedy nie będzie ta kwota wliczona do dochodu. I klasyfikuje się na tej zasadzie to, że poziom drugi ryczałt wynosi sześćset euro, poziom trzeci ryczałt wynosi tysiąc sto euro i poziom czwarty, piąty albo całkowita bezradność, bo czasem i tak bywa, tysiąc osiemset euro. Patrzę, co mi tu jeszcze piszecie. Dzień dobry, jest Gregor, jeszcze jest i Ania, super, jest Dariusz, jest Maras, fajnie. Witam serdecznie tych, którzy doszli. Co dalej? Jeżeli na przykład rodzice opiekują się dzieckiem, które wymaga opieki i zasiłek ten opiekuńczy, który otrzymują na to dziecko, też nie, nie jest liczony jako dochód, to jest też ważna informacja.
Jeżeli jedną osobą opiekuje się kilku krewnych, bo czasem tak bywa na przykład, to ta zryczałtowana kwota, zryczałtowane kwoty, które Wam podałam, są dzielone na ilość osób, które się opiekują daną osobą. Jeżeli z drugiej zaś strony patrząc, opiekujesz się więcej niż jedną osobą, bo na przykład opiekujesz się rodzicami, a rodzice, rodziców jest dwójka w domu, to wtedy ta zryczałtowana kwota opieki, można się o nią ubiegać dwukrotnie. Dlaczego? Dlatego, że ryczałt jest kwotą indywidualną na każdą osobę, którą się opiekujemy. Także można to pomnożyć sobie razy dwa. Możecie z tej informacji skorzystać. Ok, idąc dalej z tematem, wsparcie dla potrzebujących krewnych mieszkających za granicą. Też bardzo często pytacie, jak na przykład zbić sobie kwotę, żeby mniej podatku zapłacić. Jeżeli będziecie mieli sytuację, jedną sytuację, której, którą wymienię, możecie ją po prostu wykorzystać. Możecie od, odliczyć utrzymanie takiej, powiedzmy, potrzebujących członków rodziny. Oczywiście są pewne zasady. Po pierwsze, muszą być to osoby bezpośrednio związane z nami. Co to oznacza? Na przykład rodzice, na przykład dzieci, ale uwaga, dzieci, na które nie przysługuje nam zasiłek na dzieci. To jest też ważne. Mogą być to na przykład wnuki, mogą być to małżonkowie, albo nie wiem, po prostu osoby równoważnie, równoważne, prawnie mające prawo do alimentów, mam na myśli. Co jest ważne, to chyba nie muszę o tym mówić, że muszą być to osoby potrzebu- potrzebujące, które nie są w stanie same się utrzymać i nie posiadają własnego majątku. Pamiętajcie o tym, że osoby w wieku produkcyjnym mają obowiązek pracy. To jest chyba logiczne, warto chociaż wspomnieć, bo teraz ludzie się niekiedy nie palą do pracy. E, oczywiście dla takich ludzi, jeżeli byśmy chcieli taką osobę wspomóc, to absolutnie nie, ponieważ ze względu na samodzielne takie zawinienie, powiedzmy sobie, własnego stanu rzeczy, korzyść dla nas w postaci takiego obniżenia podatków nie jest możliwa, ale tutaj są również, powiedzmy, wyjątki od wyjątków od wyjątków, wiecie jak to ja, ja zawsze mogę znaleźć jakieś wyjątki. Może być to na przykład żona we własnym gospodarstwie domowym. Takim wyjątkiem może być na przykład osoba z niepełnosprawnością fizyczną albo osoba ze złym stanem zdrowia, która po prostu nie może zarobić kwoty potrzebnej do utrzymania się. Albo na przykład osoba, która opiekuje się czy wychowuje dzieci, swoje dzieci do szóstego roku życia, na przykład jeżeli jest to nasza partnerka życiowa, ale nie żona, która opiekuje się naszymi dziećmi do szóstego roku życia.
Jeżeli jest to osoba, która opiekuje się niepełnosprawnymi krewnymi, również może być taka sytuacja, albo nie wiem, osoba, która odbywa szkolenie zawodowe, to wtedy tak. Ale oczywiście, żeby to udowodnić, muszą być potwierdzone takie rzeczy odpowiednimi certyfikatami. To nie jest tak, że my tak powiemy i Urząd Skarbowy nam uwierzy. I tutaj uwaga, bezrobocie nie jest wyjątkiem, absolutnie nie. Jeżeli osoba jest w wieku produkcyjnym, powtórzę to jeszcze raz, ma obowiązek iść do pracy i my nie możemy jej utrzymywać, nie jest to dla nas żadna ulga podatkowa. Poza tym konieczność wsparcia członków rodziny jest ograniczona możliwościami świadczeniodawcy. To jest też bardzo ważne do zapamiętania. Musi on nadal posiadać wystarczające fundusze, żeby utrzymać swoje gospodarstwo domowe. To znaczy, że nie może dawać dla potrzebujących więcej, żeby sam w świetle prawa nie stał się potrzebującym po prostu. To w Niemczech nazywa się Opfergrenze, czyli do granicy własnego poświęcenia. I to też jest ważne, <laughs> żeby zapamiętać. Wspomóc możemy te osoby, wszystkie, które wymieniłam, do granicy minimum socjalnego danego kraju. I tutaj Wam pokażę zaraz na liczbach. Na przykład w Niemczech kwota ta wynosi w dwa tysiące dziewiętnastym, jak dobrze wiecie, dziewięć tysięcy czterysta osiem, w dwa tysiące dwudziestym dziewięć tysięcy siedemset czterdzieści cztery, natomiast w Polsce jest dokładnie połowa tego, czyli w dwa tysiące dwudziestym cztery tysiące siedemset cztery. To znaczy, że jeżeli osoba, którą utrzymujemy, zarabia w Polsce załóżmy trzy tysiące, wiecie co, ja Wam udostępnię obraz, bo ja sobie to rozpisałam na liczbach, żebyście widzieli. Paweł pyta, o co chodzi, o koszty. Paweł, o koszty. Czekajcie, share screen. A kurczę, nie udostępnię Wam obrazu. Bo jak udostępnię Wam obraz, to Wy będziecie mnie widzieć, a ja albo ja Was nie będę widziała. Ale dobra, postaram się Wam to na liczbach wytłumaczyć. Jeżeli osoba, którą utrzymujemy, tak jak powiedziałam, zarabia w Polsce na przykład trzy tysiące euro w ciągu roku, mówimy o liczbach w ciągu roku, to możemy tak naprawdę wspierać ją bez ograniczeń, nikt nam tego nie zabroni. Natomiast niemiecki Urząd Skarbowy w tym przypadku uwzględnia nasze wydatki na utrzymanie tylko i wyłącznie do granicy minimum socjalnego danego kraju. To jest ważne, czyli w tym przypadku Polski, ponieważ według prawa powyżej tej kwoty osoba ta już nie jest potrzebująca i o tym warto pamiętać. I jest też brana pod uwagę kwota wolna. Kwota wolna w tym przypadku wynosi trzysta dwanaście euro, a wygląda to tak, jeżeli minimum socjalne w Polsce to cztery tysiące siedemset cztery euro, dochód osoby, którą utrzymujemy, to trzy tysiące euro, To cztery tysiące siedemset cztery euro odjąć trzy tysiące daje nam tysiąc siedemset cztery euro. Do tego musimy dodać trzy, trzysta dwanaście euro, czyli tą kwotę wolną, która wynosi trzysta dwanaście euro i kwota, która urząd Skar-, którą Urząd Skarbowy uzna jako nasz wydatek, to będzie dwa tysiące szesnaście euro. Tak to wygląda na liczbach i wtedy możemy tą kwotę odjąć sobie od podatku w Niemczech. Tak to wygląda. Artur jeszcze się wita. Cześć Artur, fajnie, że wpadłeś. Zachęcam do tego, jeżeli czujecie tu wartość, abyście się podzielili na swoim wallu, abyście dali lajka, serduszko, bo ja je uwielbiam. Dzisiaj się czuję mega spięta, bo jestem w nowym miejscu, jakoś nie mogę ogarnąć ani komputera, ani światła, nic kompletnie. Ale dobra, to nieważne, ważna jest wartość, którą chcę Wam przekazać. Okej, co dalej? Dalej ważne jest to, żebyście wiedzieli, że istnieje szczególny obowiązek dostarczenia dowodów na utrzymanie osób potrzebujących, którzy, które mieszkają właśnie za granicą. Wobec takich osób objętych naszym utrzymaniem musimy mieć obowiązek wsparcia zgodnie z niemieckim prawem federalnym. To też musicie mieć gdzieś z tyłu głowy. Potrzeba utrzymania musi zostać potwierdzona przedłożeniem dwujęzycznego zaświadczenia. I takie zaświadczenie możecie sobie pobrać na stronie internetowej. Wkleję Wam link, bo sobie otworzyłam tą stronę internetową specjalnie dla Was. Jeżeli jest to os- tutaj osoba na, na live'ie, która jest w takiej sytuacji, proszę bardzo, w formularzu, w pod tym internet adresę znajdziecie formularze, które Wam pomogą ogarnąć to. Tam są generalnie różne, w najpopularniejszych językach możecie formularze znaleźć. Co jest jeszcze ważne w takim przypadku, że należy przed Urzędem Skarbowym w Niemczech przedłożyć dowody z dochodu tamtych osób, które, tamtych osób z Polski, czyli na przykład jeżeli jest to emerytura, to musimy pokazać, ile tej emerytury, jeżeli jest to wynagrodzenie z jakiegokolwiek innego źródła, to również musimy to pokazać, ile ta osoba zarobiła w danym roku. Mm, tak, ile zarobiła w danym roku i to tyle. Co jest fajne, to, to znaczy fajne, co jest ważne dla Was, co musicie wiedzieć, to jeżeli osoba, która jest na naszym utrzymaniu, mieszka przez część roku w gospodarstwie domowym naszym w Niemczech, oficjalne świadczenia pieniężne mogą być przez ten okres przeznaczone na przykład na zakwaterowanie i posiłki, czyli też można wziąć to tak pod uwagę.
Co jest bardzo komfortowe dla nas w tym przypadku, że nie musimy udowadniać takiego przekazu pieniędzy dla tych potrzebujących przed Urzędem Skarbowym. Możemy w tym przypadku wziąć sobie po prostu ryczałt w wysokości minimum socjalnego w Niemczech, który, tak jak wspomniałam Wam wcześniej, wynosi dziewięć tysięcy czterysta osiem w dwa tysiące dwudziestym i w dwa tysiące dwudziestym pierwszym dziewięć tysięcy siedemset czterdzieści cztery. Osoby, które przebywają w Polsce, niestety nie mogą, te osoby, które wspomagają osoby z Polski, nie mogą wziąć sobie takiego ryczałtu pod uwagę, tylko jeżeli te osoby przebywają w Niemczech. O tym też musicie pamiętać. Dobra, lecimy dalej, jesteście jeszcze, bardzo się cieszę, fajnie, że nie uciekacie. Ok, koszty dalszego kształcenia się. Jeżeli uczycie się w tym samym kierunku, w tym samym kierunku, w którym pracujecie, to oczywiście możecie wziąć sobie takie koszty pod uwagę, bez ograniczeń, powiedzmy sobie. Bez ograniczeń mam na myśli, że możecie sobie bez ograniczeń kwoty, o, dokładnie, bez ograniczeń kwoty możecie wziąć sobie te koszty pod uwagę, mogą być to koszty szkoły, koszty na przykład materiału jakiegoś, nawet noclegów, słuchajcie, nawet dojazdu do tej szkoły możecie wziąć pod uwagę sobie. Nie wiem, co tam może być, książki jakieś na przykład, komputer, wszystko, co jest związane z tym naszym dalszym kształceniem się, możecie bez ograniczeń wziąć pod uwagę, pod warunkiem, że kształcicie się w kierunku, w którym wykonujecie zawód. Wtedy Wam to przysługuje. Natomiast jeżeli kształcicie się w innym kierunku niż wykonujecie zawód, jakimkolwiek, tutaj też nie ma sprecyzowania, jakimkolwiek innym, to również możecie wziąć sobie koszty pod uwagę w rozliczeniu podatkowym, ale wtedy one są, że tak powiem, okrojone, bo tylko do sześciu tysięcy euro. Czyli jeżeli te koszty będą przewyższać sześć tysięcy euro, to nie zostaną wzięte pod uwagę w rozliczeniu podatkowym. Przez Urząd Skarbowy nie zostaną zaakceptowane. Co jest ważne, że w każdym tym przypadku, który ja wymieniam dzisiaj i tydzień temu i który będziemy rozwijać aż do czerwca, żeby Was przygotować do rozliczenia podatkowego, musicie mieć na to dowody, bo to są już takie niestandardowe koszty, o których ja mówię. Co jest ważne jeszcze, kurs języka niemieckiego. Bardzo dużo osób uczy się języka niemieckiego, wiadomo, przebywamy w obcym kraju, każdy chce władać językiem niemieckim przynajmniej w stopniu komunikatywnym i po to się uczymy, rozwijamy. Niestety nie da się tych kosztów odjąć od podatku. Dlaczego? Dlatego, że język niemiecki jest językiem miejscowym, co znaczy, że w rozumieniu, powiedzmy, może nie prawa, ale w rozumieniu Urzędu Skarbowego, wy powinniście tak czy inaczej nim władać, żeby tutaj pracować chociażby. Niestety tak jest, nie pytajcie mnie dlaczego, jeżeli niektórzy potrzebują. Tak jest. To tak jakbyście w Polsce uczyli się polskiego, nie? Także na tej samej zasadzie.
Dobra, ja tak zerkam ciągle, czy coś piszecie, czy jesteście, bo... Okej. Wydatki nadzwyczajne jeszcze przed nami. O wydatkach nadzwyczajnych mówi paragraf trzydzieści trzy ustawy o podatku dochodowym. Jeżeli chcecie się zagłębić głębiej, możecie sobie zerknąć, po polsku też znajdziecie. Do takich wydatków nadzwyczajnych należą na przykład usługi opiekuńcze, ryczałt na naukę dziecka, wydatki na utrzymanie osoby potrzebującej, koszty leczenia, koszty związane na przykład z ciążą i porodem, nawet wydatki za zniszczenie domu albo mieszkania przez klęski żywiołowe i nawet wydatki pogrzebowe. I w przypadku obciążeń nadzwyczajnych, właśnie zgodnie z tym paragrafem trzydzieści trzy ustawy o podatku dochodowym, ustawodawca oczekuje, że każdy podatnik sam przyjmie część kosztów. Wiecie co, ja Wam przygotowałam też tabelę, jak to wygląda i kurczę, nie udostępnię Wam tego. Oh, Będę musiała Wam przygotować taki plik i może po prostu opiszę to na stronie i Wam wkleję, żebyście też mieli na, te, na moim fanpage'u jak oszczędzać podatki na Facebooku, żebyście mieli to czarno na białym, jak to wygląda, ale zaraz Wam też powiem na liczbach, może będziecie notować, to Wam się rozjaśni. O czym mówiłam, bo już zapomniałam. Aha, o tym mówiłam, że ustawodawca wychodzi, jakby oczekuje, nie wychodzi z założenia, a oczekuje, że każdy podatnik sam przejmie część kosztów i są brane pod uwagę tylko te wydatki, które przekraczają, powiedzmy sobie, rozsądne obciążenie, jakkolwiek to nie brzmi i jak, ilekolwiek by nie wynosiło, i które są rzeczywiście konieczne. Pewnie teraz sobie zadajecie w głowie pytanie, co to znaczy rozsądne obciążenie i ile ono wynosi. To powiem Wam, że takie rozsądne obciążenie zależy od wysokości zarobku, stanu cywilnego i ilości dzieci i jest obliczane procentualnie. Właśnie tą tabelę Wam przygotowałam, niestety nie jestem w stanie tutaj Wam udostępnić, za co przepraszam. Natomiast to się klasyfikuje tak, w skrócie dużym Wam powiem, zrobię Wam z tego dokument do pobrania. Jeżeli jesteście osobą samotną bez dzieci, do piętnastu tysięcy trzystu czterdziestu euro macie pięć procent, od piętnastu tysięcy trzystu czterdziestu do pięćdziesięciu jeden tysięcy stu trzydziestu macie sześć procent, powyżej tej kwoty macie siedem procent. W małżeństwie macie cztery, pięć, sześć procent. W małżeństwie lub osoba samotna, która ma jedno, dwójkę dzieci, według tych kwot to jest dwa, trzy, cztery procent, które musicie sobie obliczyć później. I w małżeństwie albo osoba samotna z trójką i większą ilością dzieci to jest jeden procent, jeden procent i dwa procent według kwot, które podałam wcześniej.
Maszyna do kawy mi się czyści, <laughs> po prostu wszystko mi nie sprzyja dzisiaj. Bo przedstawię Wam to na liczbach, na takim przykładzie może. Jeżeli w danym roku całkowite wydatki nadzwyczajne wynoszą na przykład tysiąc pięćset euro załóżmy, to u osoby samotnej bez dzieci, która zarabia powyżej pięćdziesięciu pięciu tysięcy euro, własny udział wynosi trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt euro. Jak ja to obliczyłam? Tak jak Wam podałam wcześniej, osoba samotna bez dzieci, która zarabia powyżej pięćdziesięciu jeden tysięcy stu trzydziestu euro, to jest siedem procent. Więc jeżeli pięćdziesiąt pięć tysięcy pomnożę razy siedem procent, daje mi to trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt euro. Co to oznacza? Oznacza to, że jej własny udział przewyższa poniesione koszty i nie wpływają one na obniżenie kwoty do opodatkowania. Natomiast sprawa wygląda całkiem inaczej. Jeżeli te same koszty poniesie małżeństwo z trójką dzieci, które zarabia łącznie trzydzieści pięć tysięcy euro, ponieważ trzydzieści pięć tysięcy euro mnożymy w tym przypadku według tabeli razy jeden procent, czyli wychodzi udziału własnego tylko trzysta pięćdziesiąt euro, co znaczy, że jeżeli nasze koszty wyniosły tysiąc pięćset euro, odejmujemy trzysta pięćdziesiąt euro i tysiąc sto pięćdziesiąt euro to jest suma, która wpłynie na obniżenie naszej kwoty do opodatkowania. Także tak to wygląda. I jak wygląda w praktyce takie odliczenie kosztów kształcenia? Załóżmy, wydałam na kursy tysiąc euro, ile z tej kwoty dostanę zwrotu? Pytanie jest, jeżeli wydałaś, nie powiem Ci, ile dostaniesz zwrotu z takiej kwoty, bo nie widzę ani Twojej karty podatkowej, ona wpłynie na obniżenie Twojego podatku albo na zwrot Twojego podatku, jeżeli jakiś będzie do zwrotu. To jest pytanie, pytanie, które zadałaś, zadałaś, tak, jest jakby teraz bez odpowiedzi. Musiałabym znać więcej danych rozliczeniowych, że tak powiem. Ok, i ostatnie zagadnienie, pytacie o alimenty często. Jeżeli chodzi o alimenty na dzieci, bo takie najczęściej są spotykane, niestety nie jest to wasz koszt podatkowy. Natomiast jeżeli alimenty płacicie na byłą żonę, jeżeli mężczyźni płacą na przykład na byłą żonę alimenty, to oczywiście możemy w deklaracji podatkowej takie alimenty uwzględnić jako nasz koszt, tylko są również pewne warunki, które często ciężko przeskoczyć, ponieważ nasza była żona musi podpisać nam stosowny dokument, a ten stosowny dokument nazywa się Anlage U, a to, że ona nam podpisze ten stosowny dokument, to jeszcze podpisanie to pikuś, ale ten dokument zobowiązuje ją do opodatkowania alimentów, a raczej ona podatku by nie chciała płacić, także raczej Wam się na to nie zgodzi. Tak to wygląda.
Ale rzeczywiście istnieje taka możliwość, jeżeli jesteście w dobrych relacjach, jeżeli ma Wam to pomóc, a jej nie zaszkodzić, to może warto by rozważyć taką sytuację. Także informuję Was, że jest taka opcja. Cóż, pół godziny nam minęło. To są wszystkie tematy, które dzisiaj dla Was przygotowałam. Widzimy się za dwa tygodnie, bo za tydzień, tak jak wspomniałam, jadę na szkolenie, żeby się kształcić dalej, żeby mogła Wam więcej przekazywać wartości tutaj. Przypominam jeszcze o mini kursie, ci, którzy nie byli na początku, który możecie pobrać całkowicie za darmo. Wklejam Wam link, możecie go sobie pobrać i zaznajomić się z dziesięcioma lekcjami, które dla Was przyszykowałam i trochę się podszkolić. Na dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Dziękuję za aktywność. Fajnie, że zaglądaliście mimo tego, że jest majówkowy weekend. Co, jesteście wspaniali, pamiętajcie, że to Wy tworzycie tą społeczność. Jeżeli Wam się podobało, czujecie w tym wartość, zachęcam do tego, abyście udostępnili, zostawili lajka, serduszko, będzie mi bardzo, bardzo miło. Tymczasem my z Biszkopcikiem mówimy papa, papa, jesteście wspaniali, całujemy Was i do zobaczenia za dwa tygodnie. A jeszcze krótka informacja, widzę, że jeszcze się utrzymujecie, fajnie, fajnie. Słuchajcie, dwudziestego któregoś będę informować Was na dniach, odbędzie się bardzo duży webinar, który będzie sztosem. Także to będzie webinar niedostępny ogólnie, także będzie trzeba się na niego do-, zapisać. Szykuję dla Was naprawdę mega, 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 mega dużą dawkę wiedzy. Całuję, do zobaczenia, pa, pa.